Cześć wszystkim! W ramach Dnia Przyjaźni w naszej szkole postanowiliśmy zadać Wam pytania, w ramach oczywiście sondy. Dlatego zapraszam Was serdecznie do obejrzenia filmiku i poznania Waszych odpowiedzi. Jak ma na imię Twój najlepszy przyjaciel?
Julka.
A co jest najważniejsze w przyjaźni?
Dobra, to najważniejsze jest to, żeby zachować symbiozę, żeby ta symbioza się nie przekształciła w helotyzm.
Dziękujemy bardzo za odpowiedź. Czy mógłbyś wymienić trzy cechy idealnego przyjaciela?
Wyrozumiały, lojalny i na pewno dobrze słuchać, bo się lubię zwierzać ludziom.
Czy możesz podać tytuł książki o przyjaźni?
No, na pewno super przyjaźń jest przedstawiona w Harrym Potterze bądź w książce Arystoteles i Dante odkrywają sekrety wszechświata. Tam jest pokazana ta przyjaźń bardzo budowana na takim zaufaniu do siebie i myślę, że to jest po prostu super przedstawione.
Dobrze, a co według Ciebie jest najważniejsze w przyjaźni?
Na pewno jest to zaufanie, osoby muszą sobie ufać, muszą na sobie polegać, lojalność na pewno wobec drugiej osoby i szczerość przede wszystkim.
Dobrze, dziękujemy bardzo. Jaka jest najlepsza książka albo film o przyjaźni?
Ja myślę, że najlepszą książką o przyjaźni będą Dzieci z Bullerbyn.
A czy spotkałaś w życiu najlepszego przyjaciela?
Tak.
Dobrze, dziękujemy. Jak ma na imię twój najlepszy przyjaciel?
Eliza i Noemi.
A czy możesz wymienić trzy cechy idealnego przyjaciela?
No to na pewno szczery, pomocny i z poczuciem humoru.
Dobrze, dziękujemy. Czym dla ciebie jest przyjaźń?
No, dla mnie przyjaźń jest taką strefą komfortu. To są osoby, które zawsze ci pomogą i dzięki nim po prostu czujesz się lepiej.
A czy spotkałaś w życiu najlepszego przyjaciela?
Myślę, że tak. Myślę, że spotkałam na swojej drodze osoby, które mogę nazwać prawdziwymi przyjaciółmi.
Dziękujemy za szczerą odpowiedź. Co jest według ciebie najważniejsze w przyjaźni?
No dobra. Więc przyjaźń po pierwsze jest bardzo ważna, ale takie najważniejsze cechy, które w przyjaźni występują, to chyba wzajemne zaufanie i taka możliwość podzielenia się z kimś swoimi trudnościami. No bo kiedy jedna osoba ma problem i powiemy o swoim problemie drugiej osobie, no to ten problem łatwiej jest rozłożyć na dwóch niż zostać z nim samemu.
Czy możesz podać tytuł książki albo filmu o przyjaźni?
Wydaje mi się, że w Harry Potter bardzo fajnie przedstawione są tam więzi przyjacielskie między bohaterami.
Oczywiście, myślę, że każdy się z tym zgadza. Co według ciebie jest najważniejsze w przyjaźni?
Wydaje mi się, że zaufanie i szczerość, a poza tym to, nie wiem, wzajemny, nie wiem, trzeba się lubić.
Dobrze, dziękujemy za odpowiedź. Co jest według pani najważniejsze w przyjaźni?
Według mnie w przyjaźni najważniejsze jest zaufanie i to, że możemy zawsze na tej osobie polegać. Jest nawet taka stara mądrość, która mówi, że im więcej i głośniej krzyczysz, tym mniej osób ciebie może usłyszeć. I właśnie te osoby, możemy nazwać ich przyjaciółmi, ponieważ no, oni wiedzą zawsze, kiedy z nami się coś dzieje, kiedy my przechodzimy przez jakiś taki na przykład trudniejszy okres. I taka osoba powinna nawet czasami, bo nie zawsze krzyczymy, prawda, za pomocą, więc taka osoba zawsze, zawsze jest koło nas i potrafi nas wesprzeć i też nie podcina nam skrzydeł, podciąga nas do góry, pcha nas, ambicje nasze pomaga realizować. Także to jest bardzo, bardzo ważna osoba w życiu każdego człowieka.
Dziękujemy bardzo. Czy może Pani wymienić trzy cechy idealnego przyjaciela?
Dyskretny, pomocny, dobry człowiek.
Dziękujemy bardzo. Czy mógłby Pan wymienić trzy cechy idealnego przyjaciela?
Idealny przyjaciel jest obecny, kiedy jest potrzebny. Idealny przyjaciel nie jest tylko po to, żeby być w dobrych chwilach, ale przede wszystkim jest no, w każdej chwili naszego życia, tak? W każdym aspekcie, że tak powiem. Jak to się mówi, prawdziwych przyjaciół poznajemy w biedzie oczywiście. No i każdy przyjaciel prawdziwy, co jeszcze mam powiedzieć? Jak to się mówi, że z prawdziwymi przyjaciółmi musimy zjeść beczkę soli, to znaczy, że on jest obecny w doli i niedoli niejako, tak? A oprócz tego prawdziwy przyjaciel dobrze nas zna i rozumie i nawet jak nas krytykuje, to nie boli to nas, bo wiemy, że jest prawdziwym przyjacielem.
Dobrze, dziękujemy. Co według Pani jest najważniejsze w przyjaźni?
Co jest najważniejsze w przyjaźni? Najważniejsze w przyjaźni jest lojalność i wierność. Jeżeli przyjaciele są wobec siebie lojalni, nawet wtedy, jeżeli mają różne poglądy albo różne spojrzenie na jakąś kwestię, to lojalność powoduje, że szybciej się zrozumieją, że zawsze się będą wspierać, że będą stali obok siebie w sytuacjach trudnych. I myślę, że to jest najistotniejsze w przyjaźni. To, jacy ludzie są, jakie mają wykształcenie, czy <clears throat> mają wspólne zainteresowania, jest rzeczą oczywiście ważną, no bo miłe spędzanie czasu na tym polega. Ale jeżeli mówimy o czymś głębszym, to przyjaźń jest pewnego rodzaju formą miłości, tak? Więc lojalność, prawda, To chyba są rzeczy takie, które przyjaciele powinni sobie oddawać najbardziej.
Dziękujemy bardzo za odpowiedź. Dziękujemy wszystkim za wyczerpujące odpowiedzi. Dzięki Wam możemy przeprowadzić Dzień Przyjaźni w naszej szkole.